Szaleństwo Romana Giertycha i tej całej ekipy trwa w najlepsze. Oni naprawdę próbują podważyć wynik wyborów.
Incydenty, jak to nazwano, po prostu fałszerstwa, które były w drugiej turze, mogły mieć wpływ na ocenę, czy ma tę większość, czy nie ma.
Słuchajcie, oni są po prostu szaleni. A w dodatku najgorsze jest to, że wiele osób, które są uznawane przez autorytety, przez tamtą stronę, jak na przykład profesor Safian, jeszcze kilka innych osób, absolutnie robią z siebie kretynów, zmieniając zdanie w stosunku do tego, co jeszcze mówili kilka miesięcy temu, jeżeli chodzi o ramy prawne dotyczące kwestii wyborczych. Zresztą zobaczcie na Twitterze, tam kilka takich rzeczy skomentowałem. Jasne jest, kto wygrał wybory. Wszyscy analitycy pokazują to, pokazują te odstępstwa od normy, które mogą zdarzać się w komisjach wyborczych, ale w dwie strony pokazują, bo to, że błędy się w kilku komisjach mogą pojawić, to jest naturalne. Ale wszyscy wiedzą, kto wygrał wybory i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Natomiast Giertych i ta ekipa zrobią wszystko. Pobudzą wszystkich swoich największych trolli, wykorzystają swoje postkomunistyczne kontakty u pseudoautorytetów profesorskich, żeby uzasadnić, że ten wynik trzeba podważyć. A dlaczego? Bo oni się po prostu boją. Wiedzą, że Karol Nawrocki będzie wymagał od tej ekipy, żeby pracowali, będzie sprzeciwiał się temu, aby oddawać różnego rodzaju kompetencje, na przykład do biurokratów z Brukseli. Będzie po prostu robił rzeczy, które nie wpisują się w ich chory program.